Konin.
95,8.
95,8.
RadioKonin.
95,8 FM.
Według oświadczenia nowego właściciela nie zostały postawione żadne warunki brzegowe co do sposobu wykorzystania tych obiektów. On jest absolutnie przekonany, że powinna tam być biblioteka. Oświadczył, że stosowną umowę jest gotów niezwłocznie z miastem zawrzeć. Natomiast umówiliśmy się, że wspólnie zadecydujemy o tym, co będzie w tym drugim obiekcie, bo on jest nie mniej ważny.
Nam chodzi przede wszystkim i chyba wszystkim nam chodzi o to, żeby funkcja kulturalna w tejże budynku została zachowana. I z rozmów, które mieliśmy zaszczyt przeprowadzić z nowym nabywcą synagogi, wynika jednoznacznie, że taka funkcja zostanie zachowana. Będziemy w toku dalszych rozmów prowadzili negocjacje. Z racji tego, że do tanga trzeba dwojga, do negocjacji, do mediacji muszą być zainteresowane dwie strony, a do tej pory było ciężko wynegocjować wizytę drugiej strony w Koninie, czy chociażby tam pojechać do nich. Myślę, że stało się dobrze, że tą synagogę nabyła osoba z Konina, która jest tym Koninem od bardzo długich lat związana, która podziela nasz pogląd, że w tym budynku będzie dalej biblioteka.
Konin.
95,8.
95,8.
RadioKonin.
95,8 FM.